Szczęść Boże. szesnastego grudnia każdego roku jesteśmy tutaj, aby oddać cześć bohaterom, którzy zginęli za wartości, które wspólnie wyznajemy. Ta śmierć jest dla nas czymś bardzo ważnym i jest przez nas ten dzień czczony, ponieważ ludzie, którzy tutaj zginęli bohaterską śmiercią, sprzeciwili się władzy, która nie chciała głosu ludzi słuchać. Solidarność w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym powstała, ponieważ sprzeciwiała się oderwaniu władzy od rzeczywistości, sprzeciwiała się temu, że głos ludzi nie był słuchany, ale sprzeciwiała się również temu, że działania, które wówczas prowadzono, prowadzono, nie były dla ludzi, ale przeciwko ludziom. Wiele lat później ten wielki zryw Solidarności doprowadził do zmian ustrojowych w naszym kraju. Ale to nie oznacza, że związki zawodowe przestały pełnić swoją ważną rolę stabilizującą pomiędzy władzą a społeczeństwem. I że zostały zwolnione z obowiązku walki o prawa pracownicze. My tutaj przychodzimy szesnastego grudnia każdego roku, aby oddać cześć bohaterom, którzy za te wartości zginęli. Ale również po to przychodzimy, żeby każdego roku przypominać, że ta walka w dalszym ciągu trwa, że w dalszym ciągu jest potrzeba reprezentowania interesów ludzi pracy, walki o ich prawa, o sprawiedliwość społeczną, o równy podział dóbr wypracowywanych przez gospodarkę i o to, żeby nawet najsłabsi, a może zwłaszcza najsłabsi, nie byli krzywdzeni przez tych, którzy są silniejsi. Wolny Związek Zawodowy Sierpień osiemdziesiąt od swojego początku szanuje tą tradycję i szanuje te ideały, które leżały u podstaw powstania pierwszej Solidarności i które doprowadziły do tego, że ludzie, którzy tutaj zginęli, oddali za te ideały coś najważniejszego, coś najcenniejszego – własne życie.
My dzisiaj, tak jak wtedy, w roku osiemdziesiątym, musimy upominać się o prawa pracownicze. Ale my dzisiaj również z tego miejsca, z tego symbolicznego miejsca chcemy upomnieć się o polskie górnictwo. Wielu to polskie górnictwo przez ostatnie lata miało, miało wrogów. Wielu takich, którzy mu źle życzyli. Dziś do tych najbardziej zaciętych, zajadłych wrogów polskiego górnictwa należy biurokracja Unii Europejskiej. To ona chce, żeby polska gospodarka, w tym ta jej część, która jest związana z górnictwem, traciła na swoim znaczeniu. To tam rodzą się pomysły dotyczące tego, żeby z branżą tą jak najszybciej się rozprawić. To tam rodzą się najróżne, najróżniejszego rodzaju kalumnie, które pod adresem polskiego górnictwa są adresowane. Przedstawia się nas, górników i górnictwo, jako największe zło tego świata. Przedstawia się nas, górników i górnictwo, jako zagrożenie dla całej planety. Chcę, aby bardzo wyraźnie z tego symbolicznego miejsca poszedł głos po całej Polsce. Nie ma Polski bez Śląska, a Śląska bez górnictwa. Nie ma Polski bez górnictwa. I to nie chodzi tylko o obronę tej tradycji, którą tutaj kultywujemy, że górnictwo jest czym wie, czymś więcej niż zwykłą branżą, w której ludzie znajdują zatrudnienie. Że dla wielu z nas, dla wielu z was jest częścią ich całego życia. Ten głos musi być tym bardziej słyszalny, że kłamstwa, które adresowane są pod adresem górnictwa, nie milkną, ale się nasilają. Powtórzę jeszcze raz. Nie chodzi tylko o tradycję. Chodzi również o interes gospodarczy naszego kraju. Kiedy mówimy, nie ma Polski bez górnictwa, to myślimy również o tym, że to górnictwo naszemu krajowi przynosi wymierne korzyści.
I niech nikt nie ośmieli się mówić, że jest inaczej. I niech nikt nie ośmieli się wyciągać ręki, aby to górnictwo likwidować. To nieprawda, że jesteśmy drodzy i trujący. To nieprawda, że jesteśmy z przeszłości. W świecie wydobywa się siedem miliardów ton węgla. W najbliższym czasie powstanie trzysta nowych kopalń. I nikt tam nie mówi, że oni są zagrożeniem dla tej planety. A siedemdziesiąt milionów polskiego węgla, który jest ułamkiem ułamka procenta, jest zagrożeniem dla istnienia tej planety? My, górnicy, jak wszyscy inni, chcemy żyć w czystym i zdrowym środowisku. Ale nie za cenę zniszczenia tej branży i tego regionu. Nie za cenę zniszczenia życia dziesiątek tysięcy ludzi. Nie możemy się poddać tej obłędnej propagandzie, w której sami likwidujemy własny przemysł, sami się kastrujemy z potencjału tylko po to, aby całą tą produkcję przenosić do Azji, a stamtąd kontenerami sprowadzać do Polski to, co się tam produkuje. Do Polski i do Europy. Bo to jest droga donikąd. Warto o tym mówić. Tu, w tym miejscu. Właśnie szesnastego grudnia. Dlatego, że ludzie, którzy tutaj ginęli, a także ci, którzy nie zginęli, ale walczyli w roku osiemdziesiątym, osiemdziesiątym pierwszym, osiemdziesiątym drugim, osiemdziesiątym trzecim, mając na myśli transformację, nie mieli na myśli likwidację. Chcieli sprawiedliwszego i lepszego świata, sprawiedliwszej i lepszej Polski, ale nie takiej, jaką nam funduje dzisiaj Unia Europejska i jej komisarze.
Bo w tym sprawiedliwości nie ma żadnej, że my, biedni, mamy płacić jeszcze więcej za bogactwa bogatych. Nikt z nas nie ma nic przeciwko odnawialnym źródłom energii. Nikt z nas nie ma nic przeciwko innowacyjnym programom. Ale trzeba sobie zdawać sprawę z tego, jakie są tego koszty społeczne. Ile każdy z nas będzie musiał za to zapłacić. Każdy z nas, obywateli tego kraju. Dlatego bardzo wyraźnie mówimy dziś, w rocznicę tych tragicznych wydarzeń, w rocznicę tego, co tutaj się stało, tej tragedii, która tutaj miała miejsce. Nie wolno w taki sposób, sposób rządzić, aby przynosiło to krzywdę ludziom. Nie wolno w taki sposób kierować gospodarką, aby nie było tam miejsca na sprawiedliwość społeczną. Nie wolno zapominać, że to gospodarka jest dla człowieka, a nie człowiek dla gospodarki. Dla zysku i kapitału. Tak myśleli ludzie, którzy w osiemdziesiątym roku zakładali Solidarność. Najpierw człowiek, rodzina, praca, przyjaciele, a potem to, co mu służy. Zysk, gospodarka, kapitał. Nigdy odwrotna kolejność. Tak głęboko w to wierzyli, że ci, którzy dzisiaj pamięć tutaj czcimy, oddali za tą wiarę swoją, swoje życie. Od nas nikt tego nie wymaga, ale wymaga tego, żeby o tym pamiętać i każdego dnia o te wartości walczyć. Szczęść Boże.